Słuchajcie, zwiedzając Paryż, trafiłem do muzeum, w którym akurat odbywa się wystawa historii gier. Gier nie tylko komputerowych, ale pokazują też, jak wygląda prasa, akcesoria growe, jak wyglądały nośniki, które dostarczane były gry dawniej. Mamy też pokaz na przykład, jak ewoluowało Mario od takiej wersji, która została wydana w 1985 roku przez kolejną i aż do takiej dosyć relatywnie świeżej 2017 rok. Tutaj gracze mogą sobie przyjść i pograć razem na przykład w Street Fightera, mogą sobie pograć razem w Metal Gear Sluga, czyli zobaczyć, w co takie dziadki i dinozaury jak ja grały w dzieciństwie. I no bo umówmy się, takich gier się już w tej chwili nie robi i po prostu zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało. Ciekawe są też gry takie na przykład jak ostatnio fajne mobilne gry, to jest House of Da Vinci, kojarzę z mojego telefonu, bo lubię takie gry z zagadkami. Tutaj też można się z tymi właśnie tytułami zapoznać, takie bardziej logiczne, łamigłówkowe gry. No i ostatecznie mamy też pokaz możliwości projektorów nowych. Za mną widzicie w tej chwili projektory 3 połączone w jeden tandem, podpięte do PC-ta, odpalony z Horizon. Można sobie pograć naprawdę w ogromnej powierzchni ekranu. Nawet nie wiem, ile to łącznie ma cali, ale <laughs> zdecydowanie gra się imersywnie. Oczywiście granie na padzie <laughs> średnie, ale wrażenia i tak z rozrywki są niesamowite, także dajcie znać, czy byście takie muzeum chcieli zobaczyć też w Polsce, czy byście odwiedzili, gdyby taką wystawę też zrealizowano właśnie w naszym kraju. No i czy w ogóle mieliście okazję już pograć w takie gry, jak tutaj prezentują właśnie na tej wystawie.